Witam Cię pięknie. Przychodzę tutaj z odpowiedzią na taką treść, która się pojawiła, a mianowicie wczoraj w rozmowie z przyjacielem pojawiło się kilka wątków i gdzieś tam od wczoraj one we mnie pracują, przychodzą odpowiedzi, ale też wydaje mi się być to temat na tyle uniwersalny, że postanowiłam odpowiedzieć tak zbiorowo dla wszystkich tych, którzy po prostu znajdziecie tutaj, weźmiecie coś dla siebie. A więc kwestia dotyczy tego, że moje spotkanie z innym człowiekiem, z inną istotą, z innością na zewnątrz bardzo mnie porusza, odbieram w sposób inwazyjny. Ciekawe jest bardzo to słowo, bo jeśli coś jest inwazyjne, to tak jakby coś walczyło ze mną. Jeśli coś walczy ze mną, to jestem w dwóch sytuacjach. Albo ja walczę z tym, albo jestem w trybie ofiary. Więc pierwsza rzecz to jest taka, żeby sobie sprawdzić ze sobą, czy ja walczę z tym, co jest dla mnie inwazyjne, czy ja jestem w trybie ofiary i czuję, jak mnie to przekracza. I jeśli jest to kwestia ta druga, czuję, jak mnie to przekracza, no to są również dwie strony medalu. Sprawdzam sobie, czy i jak ja pozwalam się przekraczać, czyli moje granice, moje nieciągłości, moje strachy, moje lęki, które się uruchamiają w tej sytuacji, czym one są. I kolejna rzecz, pozwalam się przekraczać, to jedna. Kolejna rzecz, jeśli jestem w trybie ofiary i czuję to przekroczenie, po prostu wyjść z tej sytuacji. Jeśli coś nas przekracza, jeśli coś cię przekracza, to ja wychodzę z tej sytuacji. Po prostu robię 3 kroki do przodu, 3 kroki w prawo, 3 kroki w lewo, 3 kroki do przodu pokazałam, ale okej. <laughs> Po prostu wychodzę z tej sytuacji, nie dając się więcej przekraczać. I wtedy mogę spojrzeć też różnie na to. Jeśli wyjdę z tej sytuacji, zobaczyć, co się u mnie wydarza, jakie się odpaliły mechanizmy i przepracować je. Jest wiele różnych metod, wiele sposobów pracy z tymi mechanizmami, które się w nas odpalają i co można by z nimi zrobić. Także sytuacja, w której inni ludzie są dla nas inwazyjni. To, co jest jeszcze ważne, na co zwróciłabym uwagę, to to, żeby zobaczyć, na ile znam siebie i swoją wrażliwość. Bo może być tak, że ty czujesz po prostu to, co jest dookoła ciebie. Jesteś w oku cyklonu, ale czujesz to, co się wydarza, widzisz to, co się wydarza wokół ciebie. Więc pytanie, czy to jest moje? Czy ta inwazywność, którą czuję, jest moja?
To może być nawet pierwsze pytanie, zanim sprawdzimy sobie, czy jesteśmy w roli ofiary, czy jesteśmy w walce. Bo jeśli to nie jest moje, a możesz o tym nie wiedzieć. Bardzo często jest tak, ja w ogóle uważam z mojego doświadczenia, doświadczenia obserwacji innych osób, pracy z wami, to doświadczenie jest takie, że 90% nie jest moje, 90% nie jest wasze, nawet więcej. <laughs> Tak, to jest niezwykłe. Naprawdę tym pytaniem jesteście w stanie po prostu sobie przesiać mnóstwo. Mnóstwo rzeczy, mnóstwo historii, które pojawia się w waszym życiu, mnóstwo trudności, mnóstwo emocji. I jeśli rezonuje z wami też jakaś emocja, to oczywiście macie ten ślad w sobie. My rezonujemy z tym, co znamy. A co jeszcze w takiej sytuacji? No to jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo jesteśmy w wyjątkowym momencie, jeśli chodzi o podnoszenie się świadomości Ziemi, tego, w jakim miejscu jest teraz Ziemia i my jako osoby, które pracują, prowadzą, zaczęliśmy głęboko pracę ze sobą na coraz głębszych warstwach. Wszystko, co teraz Wam się pokazuje, z czym pracowałaś do tej pory, pracujesz teraz, to są bardzo głębokie warstwy, to są fundamentalne kwestie, które uzdrawiasz. Więc jeśli w tej sytuacji odczuwasz tą inwazyjność ludzi, to może być też dlatego, że dotknęłaś, dotknąłeś fundamentalnych kwestii w ogóle istoty swojej. Istoty relacji bycia między ludźmi i istoty relacji bycia między istotami, istotami, bo to nie muszą być tylko istoty ludzkie, ale mówimy o inwazyjności tej ludzkiej. Także myślę, że to takie główne, główne rzeczy. Jeszcze gdzieś tam widzę jakieś różne warstwy, teraz się nad nimi zastanawiam, czy coś jeszcze chciałam do tego dodać. Ja myślę, że najlepsze, co jest zrobić w takiej sytuacji, wycofać się, stosować ten krok do tyłu w relacjach z innymi, jeśli czujemy tą inwazyjność i sprawdzać sobie po kolei to, co mówiłam. Bo jeśli nie będziesz tego robić, to będzie cały czas ten sam kołowrót, cały czas po prostu spotykanie się z tym samym. No bo tak przepracowujemy nasze tematy, że wychodzimy do nich, mamy tą odwagę, mamy tą moc w sobie i siłę, stajemy przeciwko nim i albo jesteśmy w stanie zobaczyć, mamy już ten poziom świadomości, albo nie. I też mieć świadomość tego, że możemy nie mieć tego poziomu świadomości, żeby teraz to zobaczyć, więc wycofaj się o krok do tyłu, w prawo albo w lewo, albo do przodu. Wyprzedź tą sytuację i przyjrzyj się sobie, bo to zawsze jest o tobie.
Tak, wcześniej mówiłam, że to nie jest o tobie, ale chodzi mi o emocje, żeby sprawdzić, czy emocje są twoje. Bo nawet jeśli czujesz ty czyjeś emocje, no to też jest o tobie. Czy o umiejętności czucia tych emocji, czy to, że bo często na początku jak pracujesz ze sobą, wchodzisz w jakieś głębsze tematy, dużo rzeczy się otwiera, otwiera się twoje widzenie, otwiera się twoje czucie, gdzieś tam nie byłaś, nie jesteś na to przygotowana, przygotowany i tego jest bardzo dużo po prostu. I jak to wszystko rozdzielić? Szczególnie teraz, szczególnie w lipcu, kiedy jesteśmy w chaosie, w zamieszaniu, gdzie pogoda jest taka jak my, czyli po prostu zmienna, intensywna, gorąca. Pozwól sobie zrobić krok do tyłu i spojrzeć na siebie i w głąb siebie. To ja dziękuję.